Witajcie, w tym odcinku zrobimy zacną ostrą kurkę z marchwią. Zaczynajmy! A potrzebujesz pierś z kury, masło, ziemniaki, marchew, bułkę tartą, sól, cukier, skrobię, pieprz ziołowy, czosnek, pieprz czarny, cayenne, paprykę wędzoną i olej. Najpierw obierz marchew, a także ziemniaki. Jak ci się podoba to, co robię i chcesz mnie wesprzeć, to możesz mi postawić wirtualną kawę. Link w opisie. Ziemniaki pokrój teraz w taką nie za dużą kostkę. A i podobnie uczyń z marchwią. Rozgrzej w garnku masło i wrzuć tę marchewkę i ziemniaki. Dodaj nieco soli i cukru. Wymieszaj i podlej wodą. Gorącą. I zostaw to luźno na małym ogniu. Teraz kura. Pokrój ją w plastry. I nieco rozbij. W misce umieść przyprawy i trochę oleju. Wymieszaj to wszystko. Wrzuć tam kurę i wytaplaj ją w tym porządnie. Najlepiej odstaw na kilka godzin, ale nie musisz, możesz od razu. Do bułki tartej dodaj paprykę wędzoną i cayenne. I rozmieszaj. Następnie zapanieruj kurę w bułce tartej. Do marchwi dodaj trochę skrobi ziemniaczanej. Wymieszaj i poczekaj, aż się zagotuje. I zabieraj. Rozgrzej olej na patelni i usmaż kurę.
I zabieraj. I masz wyborna, soczysta i wyrazista kura z zacnym dodatkiem. Świetny pomysł na szybki obiad. Dlatego idź i zrób, bo warto. Zasubskrybuj jeszcze mój mały kanał, polub to wideo, jeśli ci się podobało, napisz w komentarzu i postaw mi kawę, link masz w opisie. I do następnego, hej!